Ośnieżona Warszawa otulała się szarością zimowego poranka. Karolina Nowak stała na przystanku przy ulicy Strzeleckiej, czekając na autobus do pracy. Jej cienki płaszcz ledwo chronił ją przed mroźnym wiatrem. Po 30 latach życia, tym, do czego zdążyła się przyzwyczaić, był smak rozczarowania. Praca jako księgowa w małej firmie budowlanej nie przynosiła jej ani satysfakcji, ani dobrej pensji. Codziennie liczyła grosze, by starczyło jej na czynsz za kawalerkę na Pradze. Ale była silna, zawsze była silna. Każdy dzień był dla niej walką o przetrwanie, ale nigdy się nie poddawała. Widziała w ludziach potencjał do zmiany, nawet jeśli oni sami go nie dostrzegali. Zostań z nami, by dowiedzieć się, jak życie Karoliny odmieni się w jedno niezwykłe popołudnie. W biurze czekała sterta faktur. Małgorzata, jej przełożona, spojrzała na nią z nieukrywaną wyższością. Znowu się spóźniłaś, Karolino. Autobus pewnie nie dotarł do biedaków? Karolina zacisnęła usta. Wiedziała, że Małgorzata ma pozycję tylko dlatego, że jej ojciec jest głównym udziałowcem firmy. Milczała i siadała do swojego biurka. O 12:00, jadąc na obiad, zdecydowała się iść pieszo, by oszczędzić na bilet. Przechodziła przez most Śląsko-Dąbrowski, gdy zobaczyła grupę młodych ludzi na drogich rowerach. Śmiali się głośno, biorąc udział w jakiejś improwizowanej zabawie, wyścigach po chodniku. Starała się ich omijać, ale w ostatniej chwili jeden z rowerzystów skręcił gwałtownie, żeby uniknąć taksówki. Huk. Ból. Karolina leżała na chodniku, jej biodro wyło nieznośnie. Krew sączyła się z rany na jej czole. Rowerzysta, młody chłopak w markowym dresie, zeskoczył z pojazdu. O kurwa, nie patrzyłaś pod nogi. Ty najechałeś na chodnik, wyszeptała Karolina, szarpiąc się z bólem. To twoje słowo przeciwko mojemu. My tu jesteśmy czterech, a ty sama. Kto ci uwierzy? Przyjaciele rowerzysty pokiwali głowami. Kilku przechodniów zatrzymało się, ale szybko odwracali głowy. Parzyło syreny do ucieczki. Pogotowie przyjechało po 20 minutach. Sanitariusz rzucił okiem na Karolinę i odwrócił się do swojego kolegi. Pewnie ubezpieczenia nie ma. Na Pragę patrzę. Skąd wiesz? A widzisz jakieś buty markowe? Ten płaszcz kupiony pewnie z second handa. Ludzie z jej dzielnicy rzadko mają prywatną opiekę medyczną. Karolina zagryzła usta.
Rzeczywiście, miała tylko podstawowe ubezpieczenie zdrowotne, ale czuła, że biodro może być poważnie uszkodzone. Potrzebowała rentgen, może operacji. W szpitalu, po czekaniu w korytarzu przez 2 godziny z syndromami i wykrzywionym bólu, podeszła pielęgniarka. Pani Nowak, ma pani podstawowe ubezpieczenie? Tak. Doktor może się panią zająć dopiero wieczorem. Proszę cierpliwie czekać. Obok niej siedziała kobieta z długimi paznokciami, ubrana w futro. Słyszałaś? Basic ubezpieczenie. Zaśmiała się do swojej przyjaciółki. Pewnie przez cały rok oszczędzała na te buty. Inne pacjentki również zaczęły chichotać. Karolina czuła, jak policzki jej płoną. Nie miała siły się bronić. Ból biodra uczynił ją bezradną. Godziny mijały. O 6 wieczorem korytarz opustoszał. Większość pacjentów z prywatnymi ubezpieczeniami została już obsłużona. Karolina siedziała, opierając się o ścianę, czując się kompletnie zignorowana. Jeśli chcesz wiedzieć, co stanie się dalej z Karoliną, zostań z nami do końca. Zapisz się do kanału i napisz w komentarzach, czy kiedykolwiek czułeś się wykluczony przez system. 18:30 drzwi szpitala otworzyły się gwałtownie. Wszedł mężczyzna około 40 w impeccably skrojonym garniturze. Jego powierzchowność krzyczała pieniądze, od włoskich butów po francuski zegarek. Spojrzał wokół szpitalnego korytarza, jakby szukał kogoś konkretnego. Pielęgniarka przy recepcji natychmiast się rozpromieniła. Witamy w szpitalu. W czym mogę pomóc? Szukam Karoliny Nowak. Słyszałem, że miała tu dzisiaj wypadek. Pielęgniarka spojrzała z niedowierzaniem na Karolinę, siedzącą w kącie z pomiętym płaszczem i we krwi. To ta pani tam. Ale czeka na doktora, ma tylko podstawowe ubezpieczenie. Mężczyzna podszedł do Karoliny. Jego oczy sprawiały wrażenie niesłychanie skoncentrowanych. Pani Karolina Nowak? Tak, wyszeptała przerażona. Kto to był? Nazywam się Andrzej Wesołowski. Jestem prezesem kancelarii prawnej Wesołowski i Wspólnicy. Szukałem pani od tygodni. Atmosfera w korytarzu nagle się zmieniła. Pielęgniarka podeszła bliżej, próbując usłyszeć coś więcej. Inne pacjentki dyskretnie nastawiły uszy. Co pan do mnie chce? Zapytała Karolina, myśląc, że może to jakiś adwokat, który chce wcisnąć jej drogi kredyt na leczenie.
Pani ojciec, Paweł Nowak, znała go pani. Karolina poczuła, jak serce zaczyna bić szybciej. Jej ojciec zmarł, gdy miała rok. Matka nigdy o nim nie rozmawiała. Nie, prawie nic o nim nie wiem. Rozwiedli się państwa rodzice, kiedy była pani niemowlęciem. Przeprowadził się do Londynu, gdzie założył firmę transportową. Bardzo się rozrósł. 3 miesiące temu zmarł na zawał serca. Testament pozostawił wszystko jedynemu dziecku. Pani. Karolina patrzyła na mężczyznę jak na halucynację. To nie mogło być prawdą. Jak mnie pan znalazł? Detektywi szukali pani od śmierci pana Nowaka. Dostaliśmy zgłoszenie z pogotowia. Gdy usłyszeliśmy nazwisko i miejsce zamieszkania, wiedzieliśmy, że to pani. Wesołowski wyjął z teczki dokumenty. Pani ojciec pozostawił majątek wartości 700 milionów złotych. Mieszkania w Londynie i Warszawie, udziały w firmach transportowych w całej Europie. Wszystko należy teraz do pani. Korytarz szpitalny zapadł w kompletną ciszę. Kobiety, które wcześniej się z niej naśmiewały, teraz patrzyły z otwartymi ustami. Pielęgniarka trzymała dłoń na sercu. Ja nie rozumiem, wyszeptała Karolina. Rozumiem pani szok. Mój zespół zajmie się wszystkim. Najpierw proszę zatroszczyć się o zdrowie. Wesołowski odwrócił się do pielęgniarki. Tej pani potrzebna jest natychmiastowa opieka medyczna, prywatna, najlepszy ortopeda w Polsce. Pielęgniarka aż podskoczyła. Oczywiście, zaraz wezwę doktora. 48 godzin później Karolina siedziała w luksusowej sali prywatnej kliniki. Operacja przebiegła pomyślnie. Biodro było stabilne. Przyszła odwiedzić ją Magda, jej jedyna przyjaciółka z pracy. Karo, to jakiś absurd. Wczoraj księgowa, dziś milionerka. Wciąż czuję się jak we śnie, Magdo. Jeszcze przedwczoraj rano pilnowałam, by starczyło mi na chleb i mleko. A co teraz będziesz robić? Karolina spojrzała za okno na zimową Warszawę. Chcę założyć fundację dla ludzi takich jak ja wczoraj, którzy są ignorowani przez system, bo nie mają pieniędzy, żeby każdy miał dostęp do dobrej opieki medycznej, niezależnie od portfela. Tego samego dnia zadzwonił telefon. To była Małgorzata, jej była przełożona. Karolina, słyszałam o fantastycznej wiadomości. Zawsze wiedziałam, że jesteś wyjątkowa. Może połączymy nasze firmy? Waszą budowlankę z moimi kontaktami? Karolina uśmiechnęła się do słuchawki. Małgosiu, zawsze wiedziałaś, jak się zbliżyć do pieniędzy. Ale teraz je mam, to mogę powiedzieć ci prawdę. Nie potrzebuję już twojej ochrony i nigdy nie ukrywałam, że jestem z Pragi. Tam będę budować swój pierwszy szpital dla potrzebujących.
Po rozłączeniu Karolina poczuła coś, czego nie odczuwała od lat. Spokój i pewność siebie. Przeszłość z jej walką o przeżycie nie odeszła nigdzie, ale teraz była jej siłą, a nie słabością. Wiedziała dokładnie, komu chce pomagać i dlaczego. Miesiące mijały. Dziś gazety pełne były informacji o Karolinie Nowak, nowej filantropce, która wraz ze swoją organizacją zmienia życie potrzebujących. Ale dla niej najważniejsze było coś innego. Każdego dnia odwiedzała szpital na Pradze, gdzie spędziła te koszmarne godziny. Znała każdą salę, każdy korytarz. Teraz finansowała nowy oddział prywatnych, gdzie nikt nie musiał czekać w nieskończoności kolejce. Rok później, w rocznicę wypadku, Karolina stała przed budową swojego drugiego szpitala, tym razem w Krakowie. Przyszedł też Wesołowski, który stał się jej doradcą i przyjacielem. Pani ojciec byłby z pani dumny, powiedział, patrząc na plac budowy. Nigdy go nie poznałam, ale dziękuję mu za to dziedzictwo. Zmieniło nie tylko moje życie. W tym momencie podszedł młody mężczyzna z bukietem kwiatów. Karolina rozpoznała go od razu. To był rowerzysta, który ją potracił. Pani Nowak? Zapytał niepewnie. Nazywam się Jakub. Rok temu na ulicy to ja panią potrąciłem. Karolina zbliżyła się do niego. Przez rok myślała o tej chwili wielokrotnie. Pamiętam, Jakub. Przepraszam, wtedy byłem młodym idiotą. Wyparłem się moich kolegów, mówiąc, ale kiedy wyszło, kim się pani stała, co pani robi, zrozumiałem, jak bardzo się myliłem. Ci ludzie byli też komuś ważni. A ja myślałem, że liczy się tylko to, co mam w portfelu. Jakub wyciągnął kopertę. To przyjąłem pracę jako wolontariusz w pani fundacji i oszczędzałem każdy grosz, by oddać pani za koszty leczenia. Wiem, że to kropla w morzu teraz, ale... Karolina wzięła kopertę, nie otwierając jej. Przyjmuję twoją przeprosiny, ale pieniądze zatrzymaj sobie. Potrzebuję ich na coś innego w fundacji, na edukację młodych ludzi, żeby nie robili takich błędów. Chcesz im o tym opowiedzieć? Jakub przytaknął z mokrymi oczami. Tak, chcę, bardzo chcę. I w ten sposób jeden wypadek zmienił nie tylko życie Karoliny, ale i wielu innych ludzi. Fundacja Nowak stała się symbolem nadziei na nowe jutro dla każdego, kto stracił wiarę w system. A Karolina nauczyła się, że prawdziwa siła nie leży w zaciskaniu pięści wobec losu, ale w otwieraniu dłoni dla innych. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zapisz się do kanału. W komentarzach podziel się, czy ty również wierzysz że każdy zasługuje na drugą szansę. Kliknij, subskrybuj i nie przegap kolejnych inspirujących historii, które pokazują, że los potrafi zaskakiwać nas w sposób, jakiego się nie spodziewamy. Przekonaj się, jak jedna chwila może zmienić całe życie.